Cześć wszystkim, z tej strony Weronika Załoga oraz Marlena Załoga. Witam Was serdecznie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku
Będziemy wymieniać oleje i filtry.
w naszych ciągnikach, także outfity, jak widać,
Na sztukę.
stare koszulki, moje jakaś jest sprana, wyplamiona, stare dżinsy, stare buty, bo różne rzeczy przy takich rzeczach się zdarzają. Nie jest to już nasz pierwszy przegląd, wiecie, my jesteśmy już w takich rzeczach stare wyjadacze, już to jest nasz któryś przegląd, który wykonujemy niestety lub stety w tym duecie, także ten duet zaprasza Was na nowy odcinek na naszym kanale.
Na nowy odcinek na naszym kanale. Naszym pierwszym pacjentem będzie New Holland T485. Oczywiście tutaj jest błędna cyferka, znaczy cyferki, bo powinno być 100, bo jak pamiętacie, jest on podkręcony do 100 koni.
Tak, ciągnik
No ale wiecie, już nie będziemy tego zmieniać. Oraz MTZ. Nie no, żartuję, naszym pacjentem będzie T6050.
New Holland. Pudełko takie już, wiecie, not fresh. Filtry już na nas czekają, chłopaki w takim tempie wysyłali nam filtry. Zdążyłyśmy już dwa razy się rozmyślić, namyślić odnośnie wymiany filtrów, ale teraz zdecydowałyśmy się jednak, że to jest ten odpowiedni moment właśnie na wymianę olei oraz filtrów, także tą firmę znacie, ponieważ te filtry służą od już kilku sezonów w naszych ciągnikach. Nasze ciągniki współpracują właśnie z filtrami Hifi Filter. Jest to polski producent.
Stylowy, nie powiem. I jeszcze więcej poduszeczek. Ja, jak widać, tutaj już wszystko sobie pooglądałam. Mogę pokazać Wam filtr olejowy. Taki piękny, czarniutki. Ogólnie do tych dwóch ciągników, co powiedziałam na początku. A tutaj mamy filtr paliwowy.
Także wszystko jest. I teraz
Wszystko jest, wszystko się zgadza.
gwóźdź programu, ponieważ przy wymianie określiłyśmy, że nie będziemy wymieniały samych filtrów, bo to by było bez sensu. W sieci krąży takie mądro głupie powiedzenie: nie smarujesz, nie pojedziesz. A przede wszystkim w maszynach rolniczych, czy też innych maszynach chodzi o to, aby było dobre smarowanie. A jak dobre smarowanie, to z królem naszych pól, a mianowicie z marką Fuchs. Mamy tutaj olej AgriFarm, już kolejny sezon w naszym gospodarstwie, sprawdzony przez nas, także jeżeli chcecie sprawdzić, to możecie go zakupić. I teraz jest ku temu bardzo, bardzo dobra okazja. No, w polu samo rośnie, a tło?
O co chodzi?
Czemu pani nic nie robi?
Co jak dawali, to brałam.
I wy również możecie dostać taki oto piękny leżaczek oraz kubeczek.
Kubeczek.
A mianowicie firma Fuchs ma teraz promocję na oleje, a mianowicie jeżeli zakupicie oleje AgriFarm od 5 do 10 litrów otrzymacie taki oto piękny kubeczek, ale jeżeli zakupicie tych olei więcej, a mianowicie powyżej 10 litrów, Weronika, zaprezentuj, zaprezentuj.
to otrzymacie taki oto piękny leżaczek. Także w tym roku AgriFarm jest królem pól, wy również możecie nim zostać i dostać taki piękny leżaczek lub kubeczek. Także zapraszamy serdecznie na stronę www.olejeagrifarm.pl. Tam uzupełniacie formularz zgłoszeniowy i otrzymujecie swoje piękne nagrody. Także zapraszamy serdecznie do akcji promocyjnej. Aby zrealizować profesjonalny przegląd ciągnika potrzebujesz po pierwsze serwisantki, <laughs> po drugie czegoś do zabezpieczenia rączek, po trzecie potrzebujesz filtrów i jeszcze więcej filtrów. Po czwarte, logiczne, nie posmarujesz, to nie pojedziesz. Po piąte, konewki. Po szóste, olei. Po siódme, pomocnika. Po ósme, rozgrzanej maszyny. Po dziewiąte, pojemnika na stary olej. Na koniec, po dziesiąte, potrzeba przede wszystkim chęci. I tak oto możemy rozpoczynać przegląd naszych maszyn. Zapraszamy serdecznie. Co, Weronika, nie wejdziesz się?
Nie, no weszłam się, no patrz. Kurde, to gorąco jest.
Na zewnątrz tylko niecałe 30.
Tutaj jest 10 stopni więcej. Albo 15 nawet.
Jak tam, Weronika, żyjesz?
Żyję.
Tylko korek złap.
Jak nie złapię korka.
Tato, ona powiedziała, że będzie topiła korek.
Aha, zobacz jak elegancko.
Co, złapałaś go?
Mam.
Mam.
Nawet się nie wybrudziłam.
Jeszcze. <laughs>
Popatrz jak ładnie leci tobie.
No, bo był rozgrzany ciągnik. Picabello, coś jednak potrafisz.
Dobra, mogę wychodzić. Trzeba umyć.
5 kilo mniej i by łatwiej tobie było wyjść. I co tutaj pani robi?
Czyszczę korek. Żeby był czysty.
Co?
Może być?
No ja wiem, na wsi będzie. Stój, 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 chodź tutaj. Przed chwilą mówiłaś, że się nawet nie wybrudziłaś?
Skąd to się wzięło?
<laughs> A mówiłam, bierz stare ubrania.
No to mam stare ubranie.
No, w sumie Werka się jeszcze przed nagraniami jeszcze raz przebierała. Bo uznała, że te ubrania są niewystarczająco stare, żeby z chęcią je wyrzucać.
Jeszcze trzeba poczekać, bo cieknie olej.
Jakiś czas temu otrzymałyśmy od jednego z naszych widzów taki oto pasek. I co, będziesz umiała się tym obsługiwać?
Jak to? Zaraz zobaczę.
Teraz pokażę.
Ja
Co się stało? A, taka bida to nie bida.
A spodnie? A żeby to nie powiem co.
Ale to już było.
Ja nie wiem, jak to się stało.
<laughs> Ale co się stało?
Ten olej jest za gorący. Się go boję.
Oleju się boisz?
A! Ciepłe paliwko. Zapraszam, kto chętnie.
Proszę bardzo. Stare filtry. Też producenta HiFi Filter.
No chlapnęło mi.
Co?
Olej.
Skąd?
Z gasterki. Profesjonalizm w swoim fachu.
Fachu. I ogólnie, kochani moi drodzy parafianie, filtrów nie powinno się po założeniu dokręcać, bo i tak maszyna zasysa nam filtr, więc jeżeli sobie zaciśniecie go na wstępie, później jeszcze on się zassie, no to jest właśnie problem z odkręceniem go do wymiany, także uważać, żeby sobie później problemów nie narobić.
Dokręcać.
Jest?
Jest. Nie wypadł mi jeszcze ani jeden, więc jest bardzo dobrze.
2 godziny później. To ci tak ma zejść.
No. Co by to było, jakby wody nie było?
Weronika się szykuje. Tu mamy zużytą szmatkę, stary filtr, a tutaj nowe filtry. Na stronie HiFi Filter, też Wam podepnę link w opisie, jest fajny konfigurator, gdzie wpisujecie sobie parametry maszyny i otrzymujecie numer filtra do Waszej maszyny. Tutaj na przykład mamy nasz filterek olejowy do New Hollanda, Case'a lub Claasa. Także naprawdę ten konfigurator bardzo przyspiesza pracę i możecie sobie sami dobrać filtry do Waszych maszyn. Także polecajka z mojej strony. Na pewno już o tym wspominałam, ale nie będzie szkoda, jak powtórzę, bo to jest naprawdę bardzo fajna opcja. Niech tylko mama cię w tym zobaczy.
Ja mówiłam jej, że się wybrudzę.
Renata?
<laughs> Nie wołaj.
Weź deskę takie trochę dłuższy i chodź. Deskę.
Deskę!
Z zbiorniku trzeba się rozgrzeszyć.
<laughs> Już, przestań.
Ostatnia <laughs> rękawiczka.
No, wiedziałaś, że to nie ten.
Ten. Czym się różni?
<laughs> Numerkami.
Nie, te same numerki.
<laughs> Nie no, żartuję, sprawdzam cię. Nówka, sztuka.
Nieśmigane.
Nie śmigana, ale zaraz będzie śmigana. Oczywiście nowy filtr należy nasmarować. Proszę bardzo, Weronika. Masz kapnisę. No, pchaj palca.
No, ale musi trochę bardziej nachylić.
No nie wiem, czy go tutaj jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. Już.
Już? I tak się ładnie smaruje.
Chyba jeszcze.
Jeszcze raz. Popatrzcie. No i tak się ładnie robi. Nie ma być. Na wsi jesteśmy, to będzie.
Na wieś będzie. Na wsi my jesteśmy, to będzie, a nie będzie.
No tak, trzeba trochę przywioszyć.
I tak się to robi. <laughs>
Profesjonalnie, profesjonalnie.
Ten tego. Także jeszcze raz. Filtry dokręcamy tyle, ile możemy. Nie przesadzamy z siłą dokręcenia. Nie używamy niczego specjalnego. Po prostu ma być dobrze dokręcony, nic więcej.
Następny jest założony. Jeszcze tylko wlejemy olej. Gotowy.
A mówią, że serwis to taka ciężka robota.
Dla mnie.
Wyboki do roboty jeszcze jeden ciągnik.
Jeszcze nie zmieniliśmy oleju.
No to ruchy.
No to ruchy. Oczywiście, że się zmieści.
Czekaj, sterkę już wyciąg tam.
Plasterka niech stoi. Jeszcze się...
A gdzie się będzie topiła drugi raz? <laughs>
Proszę mi tu towar wlać.
Dobra, będziemy zaraz lały towar. W drugiej dwudziestce, jak będzie więcej, to ja wezmę. Bo ty, bidulko, nie dasz rady.
Przecież to była cała bańka, czego ty ludzi okłamujesz? Co się śmiejesz?
No dobra, trzeba ci dokręcić, bidulo.
Tam jeszcze trzeba ten korek odkręcić.
Kurde, Weronika, taki sprzęt będziesz miała, to aż strach ci dać, żebyś nie zepsuła. Pani musi wstać. I ma pani zabezpieczone na końcu, żeby się nie opobalowała. Proszę bardzo.
To teraz mi to otwórz na końcu.
Czekaj, to ci się tutaj ten korek zostawię. Jak?
No i gity, patrz jak fajnie się leje.
Właśnie wszystko zasłaniasz. <laughs>
No tam nie nagrasz.
Śmiesznie tak wyglądasz.
To co?
I idziemy teraz z naprawdę nową. Nowką sztuką.
Chyba
Proszę bardzo. Fuchs Agrifarm. Odbezpieczamy. Szyjka wyjeżdża. Lejemy jak z konserwy. O kurde.
lepiej wlać tutaj, niż żeby dźwigać i do ciągnika od razu wlewać.
No, to fakt. No dobra, lej się szybciej. Chciałam przyszponować.
<laughs> I ci nie wyszło.
I mi nie wyszło. No dawaj.
Jeszcze trochę zostało. Nie wiem, czy to nie wyciekło.
Chyba szybciej teraz leci.
Podobnie teraz, na początku szybko leciało. Nie.
No.
Będziesz to myła teraz. No rozlewałaś.
Dobra, dobra. Zakręcamy, chowamy. Sayonara.
Także jak widzicie na załączonym obrazku, wymiana olei
Przebiega sprawnie.
pomyślnie, nie jest wcale taka ciężka i uważam, że te miejsca, w których są właśnie założone filtry oraz są wlewy do oleju, są chyba specjalnie w takim miejscu zrobione, żeby jednak zatrudniać ten serwis. A zobaczcie, że jednak z pomocą takiej serwisantki można łatwo i pomyślnie zrealizować serwis w maszynie rolniczej.
Bez wybrudzenia się, prawda?
Tak, bezawaryjnie. Czy ty na ustach już tego oleju nie masz?
Nie wiem, możliwe.
Mogłaś się obetrzeć już.
Nie mam jak, bo mam brudne ręce.
No tak. Już?
Już.
No i pięknie. Ci powiem, naprawdę wyglądasz, jakbyś pracowała.
Na prawo jazdy jak zdawałam, tak samo robiłam. Tylko oleju nie wymieniałam.
Brawo. <laughs> Już myślałam.
Jest na maksa, więc jest ok.
Na maksa.
Akurat na linii.
No jedna to jest dziesiątka.
<laughs>
No popatrz. Jest 15W40, widzisz? Oj, dobra. Aktualnie rozpoczynamy wymianę w kolejnym ciągniku. Przenoszę głos do studia.
Właśnie poleciał olej.
Jak było? Niech pani opowiada.
Super. Bardzo dobrze się odkręcało, także nie wybrudziłam się. Lata praktyki, także jest dobrze. Ale zaczyna bryzgać.
I jest dobrze.
Zaczyna bryzgać na mnie, a teraz nie mogę wyjść, bo nie mam którędy. Więc jestem tutaj uwięziona.
W ogóle zaraz zwrócę kamerkę bliżej i zobaczycie, jakie Weronika ma włosy.
Jakie?
A ona nawet o tym nie wie. Także przejdziemy bliżej. Pokaż Wercia. No, troszkę obróć głowę. Nie w tą stronę. Widzicie? <laughs>
Nie! Tylko nie to.
Tak się śmiała, tak się śmiała, że aż korek zgubiła.
No i gdzie ja teraz go znajdę? Masz go. Masz go. No weź, bo mi znowu wypadnie.
Jak tam pani serwisantko?
Robi się, robi się. Powoli, ale się robi.
Kręcą się. Także wymieniamy teraz filtry. Werka je właśnie odkręca. Tutaj już chyba skończył nam kapać olej. Także bierzemy się, bo nam dnia zabraknie.
Co? Nie zabraknie.
Nie zabraknie.
Już mamy połowę sukcesu.
Połowa sukcesu.
Na roboczo, tutaj śmieci, oleje, woda, stare oleje, szmatki, Weronika ze statywem.
A tutaj ogólnie, jak rozmawiałam z mamą, że te spodnie się już nadają do wyrzucenia.
No, raczej.
No, raczej nie inaczej.
Ale patrzcie, zadowolone dziecko.
No, ale patrz, nawet koszulka mi pasowała w komplecie na czerwono.
No miałam mówić, że tak profesjonalnie wyglądasz. Już czuję, że mnie pooblewa, ale niech jej będzie.
Nie, ja sama będę.
Pani, leci pani! Proszę. O, masz!
Chciałam delikatnie. O.
Po kropelce.
Dobra, może będzie. Trzymaj.
I jak to leciało?
Gdzie to było? O, tutaj było.
I kręcimy. A taką córką to chyba nie jeden by nie pogardził. <laughs>
Córka ideał.
O, i to do tego jeszcze ta skromność. Niezawodne. Szmatki, stare koszulki. Idealne do takich rzeczy. I co, Wera, już ostatni, co?
Filtr?
No.
W tym roku nie ostatni.
W tym roku nie ostatni, bo jeszcze do przygotowań mamy kombajn, także zobaczcie tutaj w tym filterku.
Mamy kombajn.
W filtrze mamy już posmarowaną uszczelkę, teraz tylko trzeba go zalać.
Trzymaj.
Teraz technika już jest.
Zobaczymy, jak pójdzie tym razem.
No. O jednak. Wszędzie brudna, włosy. Patrzcie tutaj. Umursana cała dziecko. Spodnie do śmietnika.
Widać, że pracuje ciężko. Widać, kto pracuje, to najwięcej.
No tak, tak. Zawsze nam, pamiętam, pisaliście, że powinnyśmy chronić dłonie. Także Werka dzisiaj wzięła sobie to do serduszka. I dzisiaj pierwsze, co pomyślała, to rękawiczki.
Nie wiem, przyszłość to zdążyłam nałożyć filtr. Już zakręci.
No widzę, że tutaj nie próżnowałaś. Pięknie, z taką serwisantką to można konie kraść, ale nie w ciągniku.
Jeszcze tylko nalejemy olej. Będzie wszystko.
<laughs> Cacy. I co, Wera? Ale to już było, co? I wróci niebawem, ponieważ, jak wspomniałaś sama, mamy jeszcze kombajn do wymiany.
Co, ale to już było, jeszcze nie skończyłam wymieniać oleju.
Dobra, 3, 4. Patrzcie, jak ładnie.
I co, Weronisia?
Co?
Polecasz konewkę?
Bardzo fajna. Przydatna bardzo.
Po raz pierwszy Weronisia z konewką. Tego typu konewką. No.
Trzeba umyć i schować będzie. Jeszcze przyda się nam. Jeszcze w tym roku.
Jeszcze w tym roku. Zmęczona?
No, tak jak po mnie widać, tak jak wyglądam, tak właśnie się czuję.
Wybrudzona? <laughs> Czujesz się, jakby 5% twojego ciała to był olej.
No właśnie, dokładnie tak.
I te 2% paliwa.
No i moje ostatnie rękawiczki się zepsuły.
Tak.
Trzeba będzie kupić.
Kupimy. No spokojnie. A jak wymiana?
Wymiana jak najbardziej na plus. Bardzo fajnie było, że tą konewkę miałyśmy. To dużo nam usprawniło.
No jednak z tą 20 się przycisnąć między maską a kołem jest ciężko.
No. Nawet nie chodzi, żeby się przycisnąć, tylko podnieść to i trzymać tak długo.
Tak, zdecydowanie lżej jest trzymać 5 litrów w łapkach niż 20, także tym bardziej, że patrzcie, to takie jak u kogucika.
To no. Chucherko.
<laughs> Chucherko takie nasze małe. Także jeszcze raz zapraszamy do wzięcia udziału w promocji firmy Fuchs, a mianowicie tej, o której wspominałyśmy wcześniej, promocji zakupowej, właśnie tej 5-10 litrów, gdzie otrzymujecie kubeczek i tej powyżej 10 litrów, tak, leżaczek.
Leżak
Także uważamy, że warto korzystać.
plażowy.
W kwestii właśnie filtrów, które posiadamy z firmy Hifi Filter, to co Weronika?
Hifi. No, u nas jak najbardziej się sprawdzają, jeszcze nic się nie działo. Co roku mamy te same filtry, także sami możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego zawsze są te same.
Tak.
Bo wiadomo, że są dobre.
Tak. Także my już
Jakby nie były dobre, to byśmy nie kupowały takich.
nie używały. My sobie już jakby zaufanie do tej marki wypracowałyśmy, także raczej nie będziemy w najbliższym czasie wymieniali u siebie producenta filtrów. Wszystko u nas pracuje cacy, więc to Weronika, możemy się już chyba żegnać.
No już chyba wystarczająco powiedziałyśmy, także mamy nadzieję, że film Wam się podobał.
Weronika się dzisiaj spracowała, jak widzieliście na załączonym dzisiaj filmie. Obowiązki były podzielone.
Tak, niestety.
Także Weronika dzisiaj się spisała. Zostawcie jej troszkę serduszka i miłości w komentarzach, a my się z Wami żegnamy, także co?
Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, lajkujcie, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco.
Na bieżąco, tak, zgadza się.
A ja się idę szurować.
I później montować film, także dzisiaj Weronika ma pracowity nie tylko dzień, ale i również wieczór. Także my Wam życzymy zarówno miłego dnia, wieczoru i żegnam się z Wami, z Państwem serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do następnego, cześć, pa pa!
Pa, pa!